Witam Was, bracia i siostry, w Chrystusie Panu. Niech będzie pochwalony Bóg Ojciec, Jezus Chrystus i Maryja Matka Boża. Są takie chwile w życiu, gdy każdy z nas doświadcza lęków, obaw i odrzucenia. Nasza dusza i serce są zranione. Wyraźmy z głębi serca szczerą intencję uzdrowienia. Pomódlmy się o uzdrowienie naszej duszy do Ducha Świętego. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Duchu Święty, Duchu mej duszy, we wnętrzu mojego serca kotłują się lęki i obawy. Tracę nadzieję i boję się odrzucenia i braku akceptacji. Zabierz to, co mnie obciąża i niepokoi. Wierzę, że możesz mnie uzdrowić. Uczyń to, proszę, przychodząc do mnie ze swoją łaską i umocnieniem. Duchu Święty, Duchu mej duszy, umocnij moje wnętrze i przypominaj mi, że Bóg mnie nieskończenie kocha i zawsze akceptuje. Bóg napełnia mnie prawdziwą miłością, która podnosi z największych upadków. Duchu Święty, Duchu mej duszy, ulecz moje lęki, obawy i niepokoje. Ulecz rany mojej duszy i serca. Napełniaj mnie, Duchu Święty, męstwem i odwagą. Wlewaj w moją duszę nadzieję. Prowadź mnie, wzmacniaj i pocieszaj. Duchu Święty, Duchu mej duszy, całą moją ufność pokładam w Tobie w tych trudnych chwilach mojego życia, teraz i zawsze. Wiem, że razem z Tobą pokonam wszystko, co stanie na mojej drodze, ponieważ jesteś zawsze przy mnie. Dziękuję Ci, Duchu Święty, Duchu mej duszy. Amen.
Zaufaj Panu z całego serca i nie opieraj się na własnym zrozumieniu. We wszystkich swoich drogach poddaj się Jemu, a On uczyni Twoje ścieżki prostymi. Dziękuję z całego serca za wspólną modlitwę. Prosimy o umieszczanie intencji i próśb o modlitwę poniżej w komentarzach. Aby modlić się częściej i być na bieżąco z nowymi modlitwami i Słowem Bożym, zapraszam do subskrypcji kanału Serce Maryi Modlitwy. Błogosławionego dnia, szczęść Boże.